Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Party, dokładnie tak. Jeszcze jestem sam niestety. Jestem sam, ponieważ po prostu, kuźwa, no nie było się kiedy tak dokładnie zgadać po prostu, żeby faktycznie nagrać coś z ekipą, czy w ogóle z kimkolwiek. Ja pierdzielę, jest tyle kuźwa graczy, że po prostu mam w tym momencie przerąbane na maksa, boję się wpiździać. Udało się! Zabiłem jedną osobę. Kopam, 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 kopam w piździe śnieżek, dobrze. To ja się chowam i mnie nie ma. Ogólnie tak, postaram się coś ugrać jak zwykle, wiadomo, prawda, będę walczył do ostatniej śnieżki w tym przypadku. Leciał do góry, nie widział mnie. Dobrze, strzelają się na górze, dokładnie tak. Dokładnie tak, ja pierdzielę, już mnie dwie osoby rozpoznały, już mam przerąbane. Już w tym momencie mam fokusa załączonego tak naprawdę. Co bym kuźwa nie robił, już w tym momencie wszyscy są sfokusowani. Czekaj, trzech graczy jest, tutaj jest jeden. Ci się strzelają, dobra, został jeden, pa, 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 ja teraz robię coś takiego. Jest, tak jest, tak jest, tak jest, dobrze, pierwsza gierka wygrana, więc to jest dobry początek. Kuźwa, mikrofon widać, schowaj się mikrofonie. Tak se kuźwa zrobi, dobrze, Janusz Gej. No, dalej widać taki mini pikselek. Ja z tym nie mogę nic zrobić niestety, co ja wam nic nie poradzę. Dobra, Janusz Game, prawda, elo. Elo, wszyscy giną, jeden po drugim, dobrze, o to chodzi, tak jest. Już, kurde, zostało, co jest, 8 graczy, jedna fala, kuźwa, tylu graczy zrąbało, na serio. To jest wręcz niemożliwe. Tutaj jest Bonnie, widzę, bardzo twarda przeciwniczka. Dobrze, dobrze, nie ma tako, nie ma, nie ma, nie ma, nie dam się. Nie dam się, nie dam się, zostanę Januszem. Będę Januszem jak nic, jak ta lala po prostu. O, to jest, jestem Janusz. Au yeah, au yeah, au yeah. <laughs> Dobrze, dwie gierki na razie wygrane. O Boże, tu będzie ciężko. Tu coś czuję, że mi się nie uda. Oczywiście się postaram, ale czuję, że tu będzie przerąbane. Dawaj, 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 pokopujemy się, kurna, i zaczynamy rozpierdziel. Dobra, mamy emeraldzika, elegancko, który się nie został wykopany, bo są jakieś małe lagi. No niestety, czasami się takie rzeczy zdarzają, jak gra dużo ludzi, to prawda, mogą być takie komplikacje, kuźwa. Nie mam żadnych w ogóle tutaj przedmiotów znalezionych, nie mogę nic znaleźć, kompletnie masakra. Wszyscy znajdują po 50 tysięcy, kurde, diamentów, a ja sam, jeden biedny, znalazłem jeden emerald, jeden diament. Co się, kuźwa, tutaj dzieje, nie mam pojęcia, ty, nie mogę naprawdę nic znaleźć. What the fuck, dobra, mamy teraz dwa diamenty, zarąbiście. To troszeczkę, żeby nie być, prawda, na samym żaru. O, kuźwa, tu jakiś dwóch jest, czekaj, to ja idę w drugą stronę, halo. Idę, spierdzielam stąd w piździec. Ty, no nie ma tutaj żadnych, kuźwa, ten, no zaraz się kończy czas, ty. No co jest? Serio nic nie ma? Ty, wkopałem się w najgorszym możliwym, kuźwa, miejscu. 10. miejsce, seriously. Seriously, kuźwa, 10. miejsce. Ja się w to nie bawię.
Elo, elo, siemandero. Dobra, jest dużo, jest dużo naprawdę osób, to jest bardzo, bardzo ciężko w tym momencie cokolwiek zrobić, wygrać w ogóle, w ogóle. Ale ja się tym kompletnie nie przejmuję, prawda? I będzie dobrze, będzie dobrze, ja stąd spierdzielam. Holy shit. Ha! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, się udało, tak jest. Takie, oh fuck my life, dobra, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Teraz ci dam, ha, ha, ha. Yeah, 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 yeah. Dobrze, no, mnie goni, goni mnie, fuck you. No, yeah, oh yeah, oh yeah, dobra, no dobra, teraz sobie poczekam, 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 chodź tu. Chodź tu, Boni, siema Boni, co tam Boni powiesz, co tam powiesz, koleżanko moja? Pyk! Tuu, tak jest. O, zaraziłeś mnie, no to straszne, a ja mam tutaj ofiarę, kurde, nie mam ofiary, tu mam ofiarę, pyk! Aha, tak jest, dobrze, o to chodzi, o to chodzi. Dobra, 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 co jest, co jest, co jest, kurde, co jest, co... O, fuck my life! Fuck, dobra, rozdupili mnie, rozdupili mnie, kuźwa, nie udało się, no. Fuck my life, to w mordę kopane, no, no po prostu, no nie wierzę. O kurde, dobra, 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 dam radę, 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 dam radę. Jeee, makarena, makarena. Ciup, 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 ciup. Dobra, tej gry nie wygram, bo jej nie umiem wygrywać. Ale oczywiście walczyć będę, wiadomo. Zobaczymy, czy się kurde uda. Ogólnie tak, chciałbym wam życzyć, bo w sumie teraz jest taki piątek, w sumie to oglądacie tak zaraz przed Wigilią, więc chciałbym wam w sumie, korzystając z chwili, prawda, tego, że mam teraz luz ogólnie i w ogóle zero stresu, chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Tak, nie, to jeszcze nie jajka szczęśliwego, Sylwestra, nieważne, tak czy siak wszystkiego najlepszego, tak żebyście sobie spędzili to, prawda, wszystko w gronie rodzinnym, siedzieli troszeczkę mniej przy komputerze, wiecie, odcinek tam możecie sobie obejrzeć, ja jestem bardzo wdzięczny za to, że oglądacie odcineczek, ale ogólnie, wiecie, pamiętajcie, żeby jednak spędzić ten czas, prawda, w gronie, fuck my life, rodzinnym, bo <laughs> jak mnie kuźwa zniknął chamsko blok, no kuźwa tyle bloków, a ten mi zniknął tak chamsko, no nieważne. Tak więc pamiętajcie, żeby go sobie spędzić właśnie w gronie rodzinnym, nie kłócić się i w ogóle, i w ogóle, no przestańcie koło mnie latać, mam, kurde, jestem zajęty, mówię coś teraz, no i ja się tu spalę w lawie, nie, nie spalę się w lawie, dobra, nieważne. Tak więc wszystkiego dobrego, tak, po prostu, no. Tak. I jakbyście chcieli i byli tak mili, to też możecie mi napisać wesołych świąt, czy coś tam w komentarzu, będę bardzo kuźwa wdzięczny. Tu nic nie ma, krowa, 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 moja krowa, moja krowa!
Moje, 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 wszystko moje, powiedziałem, tutaj jest moje, kuźwa, moje, krowa, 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 krowa. Tak jest, kuźwa, krowa, dobrze, elegancko, dobra, tu kuczaki, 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 fuck my life, dobrze, o, krowa, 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 moja, moja krowa, dobrze, dobrze, kurde, zapierdzielam, krowa, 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 moja krowa, wypierdzielę, to ja tu, kurde, zbieram punkt tutaj więcej, elo. Fuck, zabierają mi krowy, zabierają, kuźwa, zabierają mi wszystko, nie, fuck you! Kurde, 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 krowa, moja krowa, moja krowa, moja krowa, moja krowa, fuck! No, no dawaj, no dawaj, fuck! Nie, które, czekaj, halo. Ty, wszyscy pierwsze miejsce mieliśmy, what the fuck? Nie, drugie, halo, nie wiem które. Które miałem miejsce? Trzecie. Miałem trzecie miejsce, fuck you. Fuck this shit. Fuck this shit, I'm out. Yippee-ki-yay, motherfucker! Elo, elo, skaczę sobie, kuźwa, po tęczy, muszę to wygrać. Nie! <laughs> Spadam w dziurę, pierdzielę to. O nie, to będzie trudne. Dawno tego nie robiłem, nie pamiętam. Nie pamiętam, jak to się grało. O, w mordę. Dobra, skup się, ljay. Skup się. Fuck, to jest ten. No, wszyscy mi Nie, no, to nie jest ten. What the fuck? What the fuck? Okej, to jest ten. Co ja, no wszyscy mi zasłaniają, nic nie widzę. Dlaczego to tak jest kuźwa zrobione, że to wszyscy zasłaniają? Magenta, magenta, to jest magenta. To nie, no gdzie, kurna, gdzie jest ten pierdzielony kolor, kuźwa? Czemu nie zrobią normalny, kuźwa, barwniku, żeby wszystko było widać, który kolor jest który? Ta nie, to ci pierdzielną takie kolory, że tylko kuźwa nic nie widać, który to jest. Kuźwa, który kolor? No szary, szary, to jest ten szary, o właśnie, ale to pewności nigdy się nie ma, no kuźwa, no i się zmieniły kolory. No, no nie, no znowu źle, no kurde, no nie dam rady wygrać, no nie dam rady, no po prostu nie dam, no zestram się, kuźwa, nie dam rady. Brązowy tutaj, zielony, zielony, tutaj zielony, biały, różowy, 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 tutaj różowy, kuźwa. Dobra, jest pierwsze miejsce, razem z Boni. Aż się kuźwa spociłem. O, fuck my life. Okej. Powalczyć można, prawda, nie? Obsidian Power!
Kuźwa, ten Wojtek Messi mnie wyprzedził, kto to kuźwa jest, halo? Luj, drugi mnie wyprzedził, kuźwa, gaszą mi wszystko, luje, głupia was zniszczę. Nie no, tyle osób tutaj wygrać, to jest masakra. O, drugi. Kto to jest ten Wojtek Messi, kuźwa? Gdzie, który on miał kolor, kuźwa, nie wiem, ale jakbym kuźwa go znalazł, to bym też mu zaczął kosić, bo mi ktoś kuźwa kosił jeszcze inny i 20 osób mi kosiło, nie? Oh, się kuźwa zgrzałem, normalnie, mówię wam, normalnie, no ja nie mogę, te. Dawać potki, moje potki. No kuźwa, ja nienawidzę, jak jest tyle osób, bo wszystkie potki zabierają, a nic nie mogę zebrać wtedy, kurde, no jedna, chociaż dwie, o trzy, zarobiście, jestem bogaty w potki, super, cztery. <laughs> O pięć, o super, fajnie, teraz slowness załączone, jakbym kuźwa nie miał wystarczających problemów ze zebraniem potek, no dzięki, dzięki, kuźwa, dzięki. Tak jak miałem dobry humor na samym początku, tak teraz mam zły humor, daj mi potki. Pij to, pij to. Dobrze, pij to. Zbieraj potki, pij to. Fuck that shit. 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 Fuck. No nie zabieraj mi potek, bo ja kuźwa nie mam żadnych, no. Oni zbierają kuźwa nawet jak mają wystarczającą ilość, no to po prostu to jest coś nie teges, no. Wow, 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 wow. No halo, nic mi nie piło, no. Nic mi nie piło, nic mi kuźwa nie piło. Ja się nie zgadzam na to, pierdzielę tą grę, ona jest głupia. Halo, co się dzieje? Wywaliło mnie. The server is restarting. Serio, kuźwa, jest restarting? W dupie mam to, że się restartuje, kuźwa, idę tutaj. On nie powinien się restartować, goddammit. Czemu się restartuje w momencie, kiedy kuźwa nagrywam odcinek? Ja tego nie rozumiem. Ja to nie wiem. No po prostu no nie wiem. <laughs> Dobra, lecę, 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 lecę sobie w pizdu. A wy se grajcie, ja se lecę, mam was gdzieś, hello, hello. Lecę w ciemność, w ciemność! Albo w pustkę, nieważne, tu już nie mogę lecieć, nie, mogę lecieć. A, nieważne, dobra. Co będzie teraz? Halo? <gasps> King of the Hill! Dzisiaj tego nie było. Jeżeli nie będzie żadnych cheaterów, no to będzie ogólnie ciekawie, bo jest tyle kuźwa osób, że być tutaj królem, to w tym momencie będzie bardzo, bardzo trudne. Czy ktoś ma anty-knockbacka, czy tam coś tam, nie widzę chyba, a może jedna osoba co najmniej ma, tak mi się wydaje, bo stoi na środku ten typ, bo tak mi się wydaje, chociaż to może są moje złudzenia, nie wiem, ale gościu tu stoi, kurde, wypierdzieli mnie 20, kurde, przecnić dalej, dobrze, to ja pizgam dalej, kurde, się tu nie przejmuję niczym kompletnie, bo tu na tyle osób, nie no, ten ma kuźwa anty-knockbacka, ty, no stoi se kuźwa na środku i go nic nie można, pa, ten o, ten, o, no co patrz, no patrz, no kuźwa stoi na środku, ty. No stoi kuźwa na środku, ja nie wiem, ja nie wierzę w niego, nie? Nie wierzę w ciebie, człowieku głupi.
Na cholerę ci te cheaty, kuźwa. Ty, ja w ogóle jestem gdzieś w piździe, ty, poza w ogóle tabelą, ty, mnie nawet nie widać mnie w top, kuźwa, 50. Ale nieważne, nieważne, nieważne. Ty, no bez kitu, no to się nie da w ogóle nic zrobić. Ty, wszyscy mamy tyle samo punktów w ogóle, e? Który? 16, zarąbiście, kuźwa, no, ale ten miał, kuźwa, tego antyknockbacka, patrz. No kuźwa, no kuźwa, ty nic nie robił i wygrał, no. Jak mnie tacy ludzie denerwują, ty. Ja to się chociaż, kuźwa, zgrzeję, spocę, a ten nic, kuźwa, nic nie zrobi, bo po co, kuźwa, nie? No po prostu nic. Dobra, nie wiem, gdzie są zombiaki. Ja stąd spierdzielam. Jep, jep. Kurde, takie parkour. A ty tu się schowam, kurde. Albo nie, tu się schowam, o. Tu się. No wypierdzielaj mi stąd. Odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie, powiedziałem. No odejdź ode mnie. Kuźwa, jak mnie denerwują, tacy ludzie się przyklejają. No wypierdzielaj stąd, powiedziałem. Kuźwa, mówię coś do ciebie, wypierdzielaj stąd. No co, żeś się przykleił? Wypierdzielaj, powiedziałem. Nie! No i dupa, no i dupa, no i mnie zarazili, no i kuźwa, no i co, no i kuźwa, no i kuźwa, nie, nic mu nie piszę, pierdzielę, no. Fajnie, że widz, ale się nie przyklejaj do mnie, do cholery jasnej, no. Bo ja nie lubię takich kuźwa klejących się ludzi, co się kleją tak do mnie. Proszę się do mnie nie kleić. Dobra, strzelamy, strzelamy przed siebie, nie denerwujemy się, ljay, spokojnie, weź sobie tabletkę nerwosolu, wszystko będzie ok. Prawda, tutaj, żeby w czarne tylko nie szczelić, żeby nie szczelić w czarne, ty strzelają mi moje ze wszystkie moje łowce mi zeszczeliwują, ja nic nie mogę zrobić w ogóle, żadnych punktów nie mogę zebrać w ogóle, co się dzieje, halo, parę punkcików zebrałem normalnie, bida z nędzą, co tu się dzisiaj odpierdziela na tym Minecraft Party, to ja nie wiem. Tak to jest, jak się nie nagrywa rano, kuźwa, tylko w godzinach, gdzie wszyscy mogą grać. Jest tyle, kuźwa, ludzi, że tu się nic nie da zrobić. No po prostu, kuźwa, nic. No po prostu, kuźwa, no nie mogę. Dobra, wygrałem, zarąbiście. Elo, elo, siemandero. O, dobrze, to jak nie ma Verteza, to ja muszę tutaj pocisnąć, kuźwa. Lag, o kurde, będą lagi, to będzie przerąbane. Dobra, ciśnij, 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 ciśnij. Dajesz, mój złoty koniu! Na takiej paszy go, kuźwa, chowam, że normalnie mówię wam. On jest koksełem nad koksełami, tutaj muszę skręcić elegancko, lecimy po górce, prawda, ale elegancko, dobra, ciul, ciul, cisnę tutaj przed siebie, w ogóle się niczym nie przejmuję, wypierdzielać mi cholery jedne. Ja tutaj muszę dzisiaj wygrać, bo nie ma Verteza, także kurde muszę pokazać klasę mojego złotego rumaka, prawda, na koksie. Tutaj robimy, prawda, drifty, końskie drifty, Jedziemy, prawda, teraz sobie przez ścieżkę. Ciekawe, czy ktoś by był na tyle głupi, żeby jechać faktycznie tą ścieżką, kurde, tak naprawdę, żeby nie robić sobie żadnych skrótów, prawda? I ostatnia prosta w tym momencie, i jesteśmy na ostatniej prostej, nikt nas nie jest w stanie dogonić i mamy to. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. O, red light, green light. Dobrze, I'm ready for this, maybe. I think. Jeden. And let's go. Yep. Okej. Yep. No! Drugi, drugi, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, że drugi wystarczająco, myślę, jak na moje możliwości w tej, prawda, prześwietnej grze. Lecimy dalej, lecimy dalej. Co tu mamy? Wipeouty! Wipeouty! O fuck, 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 wyprzedził mnie, wyprzedził mnie, wyprzedził mnie! Moja, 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 moja!
Yeah, oh yeah, oh yeah, I win, I win, I win, I'm the best.
<coughs> Co to za dźwięk był? Nie pytajcie, bo sam kuźwa nie wiem. Dobra, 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 Minecarty. Minecarty to jest jedna z moich takich favorite game ogólnie, ale nie, nie będziesz kuźwa na YouTube, bo ja tego nie nagrywam, ciul. <laughs> Mam. Złapałem w powietrzu kuźwa, to mi się rzadko zdarza w sumie, ale się udało. Siedzę. Okej. No Jezu, się wszyscy rzucili, nie ma żadnego wózeczka dla mnie. No, o, no, wywaliło! Wywaliło mnie! Wywaliło mnie! O! Your mother, hehe. <laughs> Jak go zaczynają wszyscy jeździć. O. Angolu. Dobrze, i za to was lubię, że potraficie jeździć nie tylko po mnie. Dobra. Czekajcie, ile to ma w sumie? Prawie 20 minut odcinka. Kurde, myślę, że jeszcze tak jedna ewentualnie gierka, tak żeby coś wygrać, ewentualnie można wtedy skończyć odcinek, myślę. Także jeszcze poczekam, zobaczymy, jak tutaj sobie, prawda, radzą. Nie wiem. T, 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 no halo, halo, gdzie? No, no i kto wygra? Kto wygra ten zacięty pojedynek, prawda? Tutaj jeden z graczy zauważył wózeczek, pędzi w jego stronę i czy będę, czy wygra, czy wygra? Wsiadł, dwukrotnie wsiadł, bo jednak był błąd, głupi błąd, kurde, tutaj, prawda, zadziałał, ale udało mu się wygrać ten pojedynek, jakże epicki, tego nie wygram.
No zesrum się i nie wygram, nie ma opcji. Na tylu graczy, żeby to wygrać. Ten w ogóle w ścianę pobiegł. Dobry, dobry typ, naprawdę dobry typ. Fuck my. Oh shit. Oh shit, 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 shit. Dziesiąte. Muszę walczyć tak długo, jak dam radę, ale nie mam w ogóle teren. Fuck my life, no nie. Nie, no mówię, na tyle osób oddzielić sobie na tyle terenu, żeby walczyć. O, tutaj miał ktoś mega farta, naprawdę, bo tu masz tyle terenu, stary, że jak tego nie wygrasz, to będziesz pipka, mówię ci. To tu jeszcze ma, ten ma pewnie dużo terenu, no ten też ma sporo terenu. Ty stary też jak nie wygrasz, to będzie... Ale to czekaj, to jest starcie tutaj między panem zielonym, między panem, kuźwa, gdzie on jest? Halo, tutaj, między panem Ciastkiem. A tu ten, co wygrał ostatni pojedynek, czy tym razem pokaże klasę i rozdupci po raz kolejny? Tak, chyba jednak to wygrał. Dokładnie tak, tamten w ogóle spadł. What the fuck, co on zrobił? Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, spliff. Moja taktyka na tego spliffa jest taka.
Spierdzielam!
<laughs> Po prostu spierdzielam, bo to jest tyle osób, że ludzie mnie tutaj zniszczą, więc ja muszę spierdzielać. Spadaj! Kuźwa, goni mnie 20 osób. Goni mnie 20 osób. Fuck. No nie, zostaw mnie! Wszyscy się na mnie rzucają, no co za dziady. No co za dziady po prostu, no ja nie wierzę w to. Ja muszę uciekać inaczej, bo ja jakbym walczył, to zaraz bym zginął. Ktoś mi plecy kuźwa zrobi albo coś. Fuck my life, wypierdzielaj! Nie dam się, nie ma opcji, wypierdzielam stąd w cholerę. Uuu, jak mi dobrze strzelał rąbany, czekaj, ja nie mam pytań, kuźwa. Aaaa! Dobra, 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 uciekam, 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 uciekam. Wow, ten cały czas zielony mnie goni, no co za, kuźwa, luj. Zielony luj. Zielony luj. No kuźwa, jeszcze ty. Nie dam się, nie ma opcji. Ja jestem mistrzem parkura. Jestem mistrzem nad mistrzami. No, wreszcie mam spokój, teraz se idę. Teraz se tu idę. Ha, mam wolny, mam spokój. Elo, elo. Dobra. Ten się na mnie rzuci pewnie, chodź.
O fuck. Wow, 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 wow. Muszę przytrzymać jeszcze 9 sekund. Dam radę. Dawaj, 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 a nie, już dobra, nie. Ale się udało! Poczekałem tak długo, żeby kurde to ogarnąć, także jestem zadowolony. Ja se kuźwa wychodzę. O nie, czekaj, ten, nie, to lubię, to ostatnio przegrałem, to muszę coś tu kurde więcej teraz zrobić. Dawaj, dam radę, dam radę, bo ta gierka jest fajna, ja ją po prostu lubię, no i co ja poradzę, no. Purple, wciup. No tutaj teraz odróżnić kuźwa ten, to będzie przerąbany, ty, ja weź kuźwa zrób. Yellow! No czemu tak daleko te kolory wszystkie są, kuźwa? Purple! Było obok, ale nieważne. Dobra, dobra, dobra. Green, tu były też green, dobra. Biały, white. A tu jest niebieski, tu jest żółty. Żółty, dobra. White. Walczymy, walczymy, ale wszyscy walczą dzielnie. Orange. Wszyscy walczą dzielnie. Cyjan. Red. Yellow. Cyjan. Lime. Jest! Uuu, wygrałem to, tak jest! To teraz mogę śmiało wyjść, kuźwa, z tego, prawda, wychodzimy, to już było. Okej, elegancko wychodzimy z tego huba, jestem zadowolony, teraz to jestem zadowolony w piździec. Dobrze, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze, pamiętajcie, żeby ewentualnie, jak chcecie, jak będziecie tacy mili, możecie mi życzyć wesołych świąt, ja wam również życzę wesołych i spokojnych, prawda, radosnych świąt. I widzimy się oczywiście za tydzień w Minecraft Party, w piąteczek akurat, a jutro jakiś inny odcineczek codziennie o 13:30, bla, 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 wiadomo. Pamiętajcie o tym dzwoneczku, bo ostatnio zauważyłem faktycznie spadki są spadki, kuźwa, wyświetleń, z tego względu, że osoby nie otrzymują żadnych, ale to żadnych powiadomień, nawet jak są subskrybentami gdzieś tam już wcześniej. Jest to totalnie do dupy zrobione, jestem zły, że YouTube tak to w ten sposób zrobił, bo dodatkowo nie dość, że już subskrybowaliście gdzieś tam wcześniej, to jeszcze teraz jakby trzeba podwójnie subskrybować, żeby gdzieś tam otrzymać te powiadomienia na odcinkach. Ale tak, jeżeli nawet byście tego nie mieli, to pamiętajcie, że codziennie o 13:30 są mimo wszystko te odcinki, więc nie ma żadnego problemu, żeby faktycznie znaleźć ten odcinek i tak dalej, i tak dalej. Ktoś za mną biegnie, mam cię w dupie, gościu, muszę stąd spierdzielać, idę sobie w pizdu, czekaj, idę, tutaj idę. O, idę na to, kuźwa, nie znajdziesz mnie, gdzie ja jestem, ha, ha, ha. Nie wiem w ogóle, co to jest, nie ma znaczenia. Także jak ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcineczka z Minecraft Party i nie tylko, teraz wyjdę znowu do huba, ha, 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 ha. Pa, pa.